Jezu, jaki dobry! Fiu, bardzo dobra. Cześć, z tej strony kanału Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj jestem mega podekscytowana, dlatego że będę próbowała waszych ulubionych jedzeń i pić z marketów. I tutaj będą rzeczy z Biedronki, z Żabki i z Lidla, bo zapytałam na Instagramie właśnie, jakie są wasze ulubione rzeczy do jedzenia i do picia. Tyle, ile było komentarzy, to po prostu nie mogę w to uwierzyć, więc dziękuję bardzo. I oczywiście zebrałyśmy te, których było najwięcej, w sensie produkty, na które było najwięcej głosów, i ja je teraz przetestuję i powiem wam, co o nich myślę. A więc zaczynamy od rzeczy słodkiej i jest to, uwaga, uwaga, batonik Amelia z malinami. Jest to batonik z Lidla za 2,30, niecałe 2,30, bo 2,29 i słuchajcie, to jest batonik twarogowy. I ja od razu muszę się przyznać, że nigdy jeszcze nie widziałam takiego batonika, ale batony twarogowe nie są dla mnie nowością, bo ponieważ kiedyś pamiętam, że byłam w takiej kawiarni i do kawy właśnie zamówiłam sobie taki baton twarogowy, wiecie, jak są te takie lady, gdzie macie croissanty i tak dalej, i właśnie tam był też baton twarogowy i ja go wtedy widziałam po raz pierwszy w życiu, a że kocham twaróg, to stwierdziłam, że go kupię i pamiętam, że mi bardzo, bardzo smakował. Ale produkt sklepowy może się znacząco różnić od takiego, wiecie, gourmet batona twarogowego, ale to był wasz hit, więc zobaczymy. Na pewno jest w białej czekoladzie, przynajmniej z tego, co tutaj jest na opakowaniu. Ej, dobra, ale on jest dosyć malutki. W ogóle on musiał być w lodówce, bo powinno się go przechować w lodówce. Natomiast ten batonik, którego ja jadłam, no to on był gdzieś taki, nie? No ale też pewnie kosztował z 5 razy więcej, już nawet nie pamiętam ile, ale na pewno widzę, że to działa, wygląd, bo się zaczęłam ślinić i mam takie aaa, <laughs> baton twarogowy. Przekroję i zobaczę, co ma w środku. Podejrzewam, że twaróg.
2.
Taki jest dosyć, trochę jak takie danio w zasadzie, albo ten taki, wiecie, twaróg do sernika, ten w tym kubełeczku, trochę tak mi to wygląda. Uuu, ale pachnie bardzo ładnie. Bardzo kremowy. Strasznie zalepia gębę. Ej, mega to jest ciekawe, bo to jest dla mnie tak jakby to były ciepłe lody i sernik w jednym. Mega to jest dziwne, ale nie czuję tu maliny. Natomiast aż to bardzo dobre. Ta czekolada jest taka... O Jezu, jakie pyszne. I czuję twaróg. Naprawdę czuję twaróg. Ej, dobra, nie dziwię się, dlaczego mówicie, że to jest pyszne. Przechodząc do oceny, to uważam, że jest bardzo tanie i bardzo dobre, natomiast zdecydowanie za małe, ale wtedy wystarczy kupić na przykład dwa takie batony. Smakowo i cenowo daję temu 5 na 5, bo jest przepyszne. To, co się różni w tym batonie, a tym właśnie gourmet kawiarnianym, który jadłam, to to, że tamten miał taką chrupiącą czekoladę. Że ona była taka, wiecie, że jedliście jak magnumy.
I to też było mega fajne. I wydaje mi się, że gdyby ten batonik właśnie zamiast tej takiej trochę tłustej i takiej, wiecie, rozpływającej się czekolady tak na zasadzie w dłoniach, gdyby miał taką chrupiącą, to byłoby jeszcze lepsze. Ale mieliście rację, uważam, że zdecydowanie jest to przepyszny batonik. Kolejna rzecz już nie jest taka totalnie słodka, bo mamy propozycję z Biedronki i są to, uwaga, precle, ale to są salted pretzels karmel, czyli precle ze słonym karmelem. I one kosztują niecałe 5 zł, typu 4,99, więc załóżmy, że 5 zł, ale to jest dosyć duże opakowanie i ja muszę przyznać, że nie widziałam tego wcześniej. Natomiast kocham precle i kocham słony karmel, więc podejrzewam, że to będzie przepyszne, ale musimy to sprawdzić. Fajne jest to, że ma takie opakowanie. O, świetnie, super opakowanie. Chciałam powiedzieć, że fajne opakowanie, że można sobie otworzyć i zamknąć, czyli to jest dla takich osób jak ja, które lubią sobie tak podjeść, ale nie zjem całej paczki naraz. Uuu, okej, wygląda to bardzo fajnie. I o Jezu, jak dobrze to pachnie. Takim karmelowo. No dobra, jednak wyglądają trochę gorzej niż... To wygląda jak taka super, super mleczna czekolada. I chciałam tylko pokazać Wam porównanie, że tutaj mamy te precle i widać, że one są obsypane solą, tak do połowy i myślałam, że to może to trochę bardziej będzie wyglądało jak tak, jak tak, jak to. <laughs> Ale chyba tutaj im chodzi o to, że one są pokryte solą pod spodem, pod tą polewą i chcieli to pokazać. Natomiast no wiadomo, tutaj wygląda to zdecydowanie lepiej. Słony karmel i precle. Super, to jest tak jak popcorn ze słonym karmelem. Tak wiecie, solony i słodki razem, niam niam. No dobra, próba testu rzeczy numer 2. Okej. Dobra, czuję, że jest mocno słodkie i tak naprawdę bardzo mało czuję tego słonego precla, bo ta polewa jest bardzo gruba. Natomiast czuję karmel, czuję trochę soli, ale wydaje mi się, że gdyby zrobili te precle rzeczywiście w ten sposób, żeby ta polewa była tylko do połowy, to wydaje mi się, że mogło być lepsze, bo już po dwóch takich preclach ja czuję, że to już jest dla mnie takie, o dobra, zasłodziłam się, jest okej. Mimo tego, że ta sól gdzieś jest, Bright Pretzels, wydaje mi się, że byłyby dla mnie takie 4 na 5. Rzeczywiście jedyne, co bym zmieniła, to to, że dałabym trochę mniej polewy, mogła być, nie wiem, cieńsza albo właśnie tak do połowy zanurzone. Natomiast w smaku są naprawdę dobre, bo czuć w zasadzie wszystko, co tam powinno być. Słoność i karmel i tego precla. Ale fajnie chrupią. Kolejna rzecz też z Biedronki, ale tym razem będzie słona. I muszę przyznać, że pierwszy raz widzę to na oczy, bo to są Biosaurus. Serio? Biosaurus? Baked Organic Corn Snack. Wow, to jest tak cringe'owe opakowanie, że nie wiem, co o tym powiedzieć, bo to jest dinozaur, który mówi z jakimś dziwnym jamajskim dialekcie. Yeah man, let's have fun. Co to znaczy w ogóle? Yeah man, let's have fun junior. Nie wiem, kto to wymyślił. Nie wiem, czemu dinozaur ma jamajski akcent, ale zostawmy to jakiemuś marketingowemu geniuszowi. Natomiast bardzo dużo z Was pisało, że to są świetne chrupki. Jakbym miała oceniać tylko książkę po okładce, Albo chrupki po opakowaniu, to bym powiedziała, że no nie zachęca mnie. Dałam takie 2 na 5 może. Nie jest to mój vibe, ale są to chrupki o smaku sea salt, czyli soli morskiej i są organiczne, bio. Jeżeli one będą miały taki słodki kształt, to ja jestem jak najbardziej za. Poza tym ja uwielbiam chrupki kukurydziane. Uuu, i tu mamy jeszcze dwa inne smaki. Jest jeszcze, zobaczcie, dinozaur cheese, dinozaurzyca ketchup. I ona się nazywa Babe, a cheese się nazywa Igor.
No dobrze.
A, czyli ten sea salt się nazywa Junior. Okej, to o to chodzi, ale słuchajcie, zajęło mi to tyle czasu, żeby to rozkminić. No dobra, w każdym razie te chrupki kosztują niecałe 6 zł, więc tutaj cały czas podnosimy poprzeczkę cenową, ale mam nadzieję, że będą pyszne. Uuu, a, zaraz. No, jeden wygląda całkiem ładnie. Znowu wezmę talerzyk, żeby pokazać, jakie to są kształty. Uwaga. Ten to jest taki T-Rex? Nie, nie, bo on ma cztery nóżki takie na ziemi. Nie wiem jaki, ale dobra, to ten jest jeden. O nie, nie mówcie, że wszystkie są takie same. Nie. Smutna prawda. Wszystkie są takie same, tylko można je albo położyć tak i wtedy są wygięte w tą stronę, albo można je położyć tak i wtedy są wygięte w tą stronę i wyglądają załóżmy jak dwa różne. Ale niestety jakby to jest to samo. Nie pachną jak takie zwykłe kukurydziane chrupki. Właśnie zastanawiam się, jak określić ten zapach, ale mi one po prostu pachną trochę olejem takim słonecznikowym. Tak jakby bardziej pachną olejem niż kukurydzą. No ale dobra. Sprawdźmy, jak smakują te piękne dinozaury. Zjem mu dupkę.
Please don't kill me!
Okej. Trochę jak takie twarde flipsy. Na pewno wciągają, bo mam takie, nie wiem, co o nim powiedzieć. Zjem sobie trzeciego. Ja ogólnie lubię flipsy, ale to jest jakieś takie jakby za twarde dla mnie, że jednak flipsy są trochę bardziej lekkie i nie są aż takie w ogóle. Ej, chyba mi się tego przyjemnie nie je. Znaczy, słodko wyglądają w opakowaniu, w sensie już same chipsy, ale chyba nie jestem fanką, wiecie? Nie chcę tutaj obrażać waszego gustu, ale dla mnie są trochę za twarde. Ja lubię, jak one są takie puszyste jak chmurka. I w smaku też jakoś mi super nie siedzą. Chyba wolałam bardziej słone albo jakieś takie bardziej konkretne, więc ja bym temu dała jakieś takie 2,5 na 5. Takie, że nie wiem, czy bym kupiła jeszcze raz. A z drugiej strony, no niby nie są najgorsze, więc takie, no 2,5. Ale przyznam, że jestem trochę zawiedziona, bo jednak jak są wasze hity, to miałam takie, o, to na pewno będzie super, więc może się po prostu nastawiłam za bardzo, więc mam takie, dobra, next. I next rzecz jest jedną z bardziej polecanych rzeczy. I mówię tu o rzeczy znowu z Biedronki za 16 zł tym razem, czyli ua, ua, Boże, jakie drogie, ale wcale nie, dlatego że mówimy tutaj o pół kilo tiramisu.
Ile?
Pół kilo tiramisu za 15, dobra, 16 zł. I jeżeli chodzi o to magiczne tiramisu, to ja muszę się wam przyznać, że już kiedyś je jadłam. Bo kiedyś robiłam test albo nowości, albo właśnie jakichś takich wiralowych rzeczy z marketów.
I to cacuszko znalazło się tam w rankingu. Sprawdźmy to, bo ja uwielbiam tiramisu. I wygląda dobrze, wygląda naprawdę nice. Ugh, satisfying. I nawet dostałam jeden komentarz, że dzięki właśnie temu mojemu filmowi ktoś odkrył to tiramisu i właśnie teraz jest jego ulubionym. I szczerze, mamy pół kilo tiramisu za 16 zł. To jest dosłownie, nie wiem, na 4 porcje, dla 4 osób, więc to jest super tanie i let me tell you something. Ja już bardzo dawno go nie jadłam. Wydaje mi się, że mogły minąć ze 2 lata. Ale pamiętam, że było to dobre. To jest takie tiramisu, które moglibyście wyjąć z opakowania, włożyć w jakieś metalowe albo wiecie, po prostu położyć na taki duży serving talerz i powiedzieć, no słuchajcie, robiłam to wczoraj wieczorem, zajęło mi 1,5 godziny, mam nadzieję, że będzie wam smakować i nikt nie piśnie słowem. Puszysty krem, bardzo dużo kakao na górze i biszkopt na dole. Nie wiem, czy udało mi się złapać z biszkoptem. Nie, akurat mi się nie udało, więc spróbuję wam tak dać, żeby było z biszkoptem. I ten biszkopt jest tak nasączony, tylko właśnie nie pamiętam, czy nasączony kakao, czy nasączony kawą, ale ogólnie widać, że tu jest taki bardzo mokry biszkopt. Naprawdę to jest najlepsze tiramisu, jakie możecie kupić w markecie. Serio, to jest po prostu tak dobre. To jest bardzo słodkie, mimo tego kakao na górze, ale jak chcecie na przykład mniej słodkie, to zawsze możecie sobie jeszcze bardziej posypać takim gorzkim kakao, ale to jest po prostu genialne tiramisu. 16 zł za pół kilo. Ja nie przestanę o tym gadać. Biedronka, bardzo polecam. I ten biszkopt teraz czuję, że jest nasączony kawą, że to nie jest jakby czekoladowe, bo czasami jest bardziej czekoladowe niż kawowe, a tutaj rzeczywiście ten biszkopt jest kawowy. Man, to jest po prostu pyszne. Jeżeli chodzi o cenę, <laughs> czy mogę dać mniej niż 5 za taką cenę i za taki smak i za taką wielkość? Nie. Zgadzam się, że jest to jedna z ulubionych rzeczy marketowych. Jeżeli macie ochotę na tiramisu, lubicie tiramisu albo po prostu chcecie komuś ściemnić, że potraficie robić, be my guest. Proszę bardzo, tu macie przepis. No to teraz jak sobie pojadłam, trzeba to przepić i napojem, który najczęściej polecaliście i mówiliście, że jest najlepszy, jest napój z Żabki za 4,40 i jest to Oshee Lemonade. I jest to lemoniada, przepraszam, Vitamin Lemonade. 20% juice, low calories, malina grapefruit. W ogóle bardzo ładne opakowanie i szczerze kuszące. Biorę szklaneczkę z lodem. Ja w ogóle, jakbyście nie zwrócili uwagi, to ja lubię bardzo różowy i pomarańczowy, więc w zasadzie jest idealnie moje kolory. Oh, zaraz. Zapachniało grapefruitem, a potem plastikiem i miałam takie Może po prostu za szybko się sztachnęłam, ale głównie tutaj czuję grapefruita, że nie czuję malin tak bardzo, ale 4,40. Wydaje mi się, że to jest całkiem dobra cena, jak za pół litra chyba tak. A, 555! Serio, zrobili 555! Nie wiem, czy to dla beki, czy to co, ale 555 ml.
O! To jest dobra lemoniada. Kwaśna, ale też trochę słodka. Owocowa, przepyszna. Ale właśnie no chyba dobra. Chyba czuję i malinę, i grejpfruta. Teraz jest tak bardziej wyważone, bo naprawdę chciałam się do czegoś przyczepić i mieć takie, nie, oni pewnie oszukali, wcale tu nie ma maliny. Ale czuć tą malinę jednak. Dobra, a zobaczę jeszcze tak z opakowania. O, bez lodu jest bardziej intensywna i o dziwo ciekawe, bo jak jest mniej zimna też, to czuję, że jest bardziej słodka i właśnie bardziej owocowa, w sensie, że czuję mocną malinę i grejpfruta razem. Jak oni to zrobili, że czuć to i to tak samo? Wow. Ej, dobra. Pycha, przepyszne. Serio, jeżeli nie próbowaliście, no chociaż pewnie <laughs> większość z Was próbowała, no bo polecaliście, ale może na przykład Wy nie wiedzieliście, że robiłam w ogóle taką ankietę, więc ten odcinek jest dla Was do takiego właśnie polecania. No i rzeczywiście tą lemoniadę mogę polecić z czystym sercem. Wydaje mi się, że dałabym jej 5 na 5 w takiej wersji o dziwo po prostu jakby z lodówki, a 4 na 5 w wersji z lodem, bo chyba jest trochę za bardzo taka rozwodniona, mimo tego, że dopiero co dolałam, to ma mniej smaku, jest trochę bardziej taka właśnie wodnista. Mniej słodsza, ale to jest dziwne. Zdecydowanie ta, czyli po prostu bez lodu, słuchajcie, z lodówki. O Jezu, jaka dobra. Teraz chciałam Wam pokazać produkt, który miał najwięcej głosów ze wszystkich. I jest to batonik, który ja kiedyś chyba jakąś wersję jadłam, ale nie wiem, czy tą, którą właśnie polecaliście. Wydaje mi się, że nie, bo go nie kojarzę z opakowania. I jest to batonik, który możecie kupić w Biedronce. Znowu za 2,29, tak samo jak ten twarogowy. I mówię tutaj o batoniku Dare. To jest batonik taki typu wafelek przekładany czekoladą, ale właśnie z ciemną czekoladą. I mi się wydaje, że to kiedyś może też próbowałam właśnie w jakichś nowościach albo w takich wiralowatościach. Tyle, że nie przypominam sobie, żeby to była ta ciemna czekolada. Zobaczmy, dlaczego to jest wasz ulubiony, ulubiony produkt, dlaczego on miał tak dużo głosów, ale na pewno jest bardzo grubym batonikiem. Taki kwadrat w zasadzie. Większość batonów jest płaska, nie? Jak Mars czy tam Snickers są bardziej płaskie i takie podłużne, a on jest po prostu kwadratowym batonem. Na pewno pachnie bardzo gorzko, w sensie taką ciemną czekoladą. No, <laughs> da, jest napisane with dark chocolate, ale 2,29 to jest bardzo dobra cena, więc zobaczmy. Jezu, jak dużo nadzienia. Zobaczcie, ile jest tutaj tej czekolady. To dlatego on jest taki gruby. Jezu, jaki dobry! Ej, chyba nigdy go nie jadłam. Wow. Tak się zakleiłam nim. Jest genialny. Ma tyle czekolady, tyle tego nadzienia i te chrupiące wafielki po środku. Ale serio, wygląda... No... Wow, aż się zacięłam, nie wiem co powiedzieć, bo on jest przepyszny, wygląda super i ma świetną konsystencję, bo te czekolady mieszają się ze sobą, ale ten wafelek to wszystko tak oddziela i tak chrupie. Wow!
No jest tak satysfakcjonujący do jedzenia. Dziękuję Wam, dziękuję, bo jeszcze go nie jadłam w tej wersji. I teraz się nie dziwię, dlaczego było tyle głosów. Zastanawiałam się, jak to opisać, że to mi tak zapchało gębę i to zapycha gębę trochę tak, jak są te trufle, takie wiecie, te okrągłe praliny z tym nadzieniem truflowym. I to jest właśnie takie mocno czekoladowe i takie właśnie gęste, przepyszne. Więc nawet jak ktoś nie lubi z Was czekolady, albo myśli, że nie lubi czekolady, na przykład ciemnej, dajcie temu szansę. Kupcie jednego, najwyżej oddacie drugą połowę, nie wiem, swojej rodzinie, przyjaciółce, przyjacielowi, komukolwiek, ale wiecie, dajcie temu szansę. Nie mogę mu dać nic innego niż 5, bo jest przepyszny i tani, a to lubimy najbardziej, kiedy jest przepyszne i tanie. I ma czekoladę, ja kocham czekoladowe rzeczy. Przyznaję Wam tu totalnie rację, kłaniam się nisko. Kolejna rzecz będzie słona i nie mogę uwierzyć w to, że ja przegapiłam tą rzecz w sklepie, bo opakowanie mówi mi: Aga, to jest najlepsza rzecz, jaką możesz spróbować. Czemu tego wcześniej nie kupiłaś? I ja powiem sobie samej, nie wiem, dlatego że to jest carbonara Makłowicza. Czy możemy o tym pomówić? Znaczy ja jestem fanką numer 2 Makłowicza, bo fanką numer 1 jest Misia Joachim. Mówi mi to na każdym kroku, więc załóżmy, że jestem fanką półtorej. W każdym razie kocham Makłowicza i jego filmy. Więc to jest polecany przez Was produkt od Makłowicza właśnie. Czy możemy pomówić o tym opakowaniu, że on sobie jedzie na skuterku, tam jest gdzieś z tyłu krzywa wieża w Pizie, są takie wzgórza jak w Toskanii i on na tym skuterku ma butelkę oliwy, wielki kawał jakiegoś sera typu parmigiano reggiano, mamy wielki baniak z mlekiem czy ze śmietaną i gigantyczny kawał boczku. To jest po prostu no kwintesencja piękności tego opakowania. Jestem fanką, panie Makłowiczu, tego opakowania również, nie tylko pana i pana filmów. Nie wiem, jak ja to przegapiłam, bo oliwę na przykład od Makłowicza mam. Ale spaghetti nie. Bardzo się cieszę, że mi to poleciliście, bo dzięki Wam jestem w stanie to przetestować i w ogóle zauważyć, że jest coś takiego, bo wydaje mi się, że jak kiedyś szłam w Biedronce, czy nawet może gdzieś w jakimś Aldim, czy w czymś, to wydawało mi się, że właśnie widziałam coś od Makłowicza, ale jakoś tak śmignęłam, może się śpieszyłam, nie wiem co. W każdym razie wiem, że on też ma inne dania. I właśnie wydaje mi się, że gdzieś coś widziałam, że on też był na tym skuterku, tylko nie widziałam tej carbonary. Ale to, co jest najpiękniejsze w tym wszystkim, to to, że 350 gram carbonary od Makłowicza kosztuje tylko 13 zł. I pytanie, czy carbonara może być dobra za 13 zł? Wy uważacie, że tak. Ja nie mam pojęcia. Zobaczmy, jakie tutaj są rzeczy. Czy tu rzeczywiście będzie ta śmietana i ten ser i ten parmigiano reggiano. Gotowany makaron spaghetti. Okej. Sos carbonara śmietanowo-serowy. Śmietanka. Masło z mleka. Ser dojrzewający, 7%, ale nie wiadomo, co to za ser, to może nie jest parmigiano reggiano. Boczek wieprzowy pieczony. Dobra, no czyli ma każdą z tych rzeczy, która jest pokazana na opakowaniu. Bardzo dobrze, bo ja zwracam na to uwagę. Jak się to robi? Albo w mikrofalówce, Albo na patelni, więc <gasps> makaron pochodzi z Włoch, boczek wieprzowy pochodzi z UE. Dobra, więc ja sobie to podgrzeję, bo ogólnie wygląda, no, całkiem nieźle. Idę podgrzać i zaraz do Was wracam. Ej, no słuchajcie, ta porcja nawet nie jest taka mała. Jak ją tak przerzuciłam na talerz, to tak patrzę, no w zasadzie to wydaje mi się, że na spokojnie można się tym najeść. No i wygląda tak trochę tak jakby fiu, fiu.
Fiu, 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 fiu.
Sprawdźmy, bo widać, że jest boczek, widać, że jakby jest ten ser gdzieś tutaj i chyba było sporo masła, bo tak jak to wrzuciłam na patelnię, to tak się, mam wrażenie, że rozlało masło, ale wezmę sobie tak, żeby trochę boczku było. O, już nie mogę doczekać, panie Makłowiczu, pan mnie nie zawiedzie. Niech mnie pan nie zawodzi. Pachnie bardzo dobrze. O, jakie gorące. Se podgrzała. Okej. Mam wrażenie... Dobra, zjem jeszcze jednego gryza. Mam takie na dwoje babka wróżyła, bo z jednej strony jest całkiem okej, a z drugiej, jak na taką, wiecie, carbonarę włoską, to jest trochę rozgotowany makaron. W sensie ja nie lubię takiego al dente, że jest w środku twardy i tam, no nie lubię twardawych, ale ten mam wrażenie, że jest taki aż za miękki, mimo tego, że ja go nie podgrzewałam długo. I jak na te dwa gryzy, to w zasadzie nie trafił mi się taki porządny kawałek bekonu, żebym ja go poczuła, więc zdecydowanie tego bekonu jest za mało, bo to jest taki boczek, który gdzieś tam jest tylko tak, wiecie, że widać go tu, a potem go biorę na widelec, w sensie z makaronem i on nagle gdzieś spada albo po prostu znika magicznie, więc nie czuję boczku, natomiast jest ten taki fajny śmietanowy sos, ale szczerze wydaje mi się, że fajnie było, jakby go było trochę więcej, albo może żeby był trochę bardziej serowy, żeby jednak był taki trochę więcej po prostu potrzeby tej carbonary. Tutaj czuję głównie makaron i to taki trochę rozgotowany, więc jestem troszkę zawiedziona, bo spodziewałam się czegoś takiego właśnie gourmet, fiu, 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 fiu. A to jest taki, no właśnie okej makaron za 13 zł. Może nie powinnam mieć zbyt dużych oczekiwań, ale przez to, że to jest Makłowicza, to miałam takie, o, to będzie pewnie takie super, super, super fajne, więc jest to dobre, ale wydaje mi się, że dałabym temu takie może 3 na 5, no bo jednak za mało boczku, za mało tego smaku, taki po prostu makaron w słonym sosie. I zjadłabym na pewno, ale nie jest to coś, po co bym biegła potem do Biedronki i miała takie, o mój Boże, tak jak wiecie, po ten twarogowy baton albo po tego dera. Teraz czas na kolejną polecajkę z Lidla i tutaj też bardzo dużo z Was polecało. I mówię tu o makaronikach za niecałe 16 zł i to jest znowu produkt, który gdzieś już testowałam właśnie, czy przy wiralach, czy przy nowościach, ale w tymże też Lidlu był akurat francuski tydzień i we francuskim tygodniu też właśnie były makaroniki, tylko trochę inna wersja. Czyli to jest ta standardowa, polecana przez Was, przez bardzo dużo osób, a tutaj właśnie mamy taką francuską wersję.
I jakby kolory są bardzo podobne i podejrzewam, że smaki są też bardzo podobne. Natomiast możemy zobaczyć, która wersja jest lepsza, bo to jest dwóch różnych producentów. Tutaj w tej standardowej wersji mamy na pewno coś w stylu truskawka malina, jest też chyba pistacja, tutaj pewnie będzie wanilia i jakaś śmietanka albo coś takiego. Karmel, czekolada, tak bym to nazwała. No i tutaj w zasadzie jest podobnie z tej strony. Może to będzie coś typu pomarańczowe, tutaj jakaś kawa, karmel, czekolada, znowu pistacja. Zróbmy porównanie, bo szczerze akurat tych makaroników nie pamiętam. Czyli albo mi nie urwały dupy, albo po prostu to było dawno temu. Pachną ładnie. Ja je spróbuję tak otworzyć dla Was na chwilę. Oh, albo jednak nie, to był zły pomysł. Przez to, że nie pamiętam, chętnie sobie odświeżę pamięć. Bo to nie było tak jak z tym tiramisu, że ja wiedziałam, na co się pisze. Tutaj mam takie... Nieważne. O, dobra, czyli te są cytrynowe chyba. Ale zobaczcie, że te kolory są prawie identyczne, tylko są inaczej rozłożone. Weźmy sobie najpierw jeden taki standardowy, typu załóżmy wanilia. Czyli tutaj mamy... O, jak dużo kremu. Ej, mega dużo kremu. I pachnie pięknie. W ogóle makaroniki powinny być zrobione z mąki migdałowej. Ten ma trochę gorsze nadzienie. Mam wrażenie, że jest takie bardziej przezroczyste. Zobaczcie, że tutaj jest to oryginalne, w sensie takie standardowe właśnie z Lidla, a tu jest z tego francuskiego tygodnia i to jest takie właśnie bardziej przezroczystawe. To bym powiedziała, że jest gorszej jakości, no bo przezroczystawe znaczy więcej wypełniacza typu skrobia. To jest oryginał. Okej. Dokładnie taki, jaki powinien być, czyli tutaj zewnętrzna skórka jest chrupiąca, w środku jest super mięciutkie i mamy krem, taki waniliowy, ale mam wrażenie, że tam jest też trochę kwasku, ale jest mocno słodkie, naprawdę mocno słodkie. Więc zobaczmy teraz tą wersję taką wygląda, że biedniejszą. Może wygląda biedniej, ale w smaku bardziej mi smakuje ten i ma fajniejszą konsystencję. Na razie po tej wanilii bym obstawiała, że wolę ten z francuskiego tygodnia. No to teraz zobaczmy może <clears throat> coś, w czym jestem <clears throat> profesjonalistką, czyli pistacje. Mamy nasz lidlowski oryginał, który jest zawsze dostępny i mamy biedną wersję francuską, w której nawet nie widać kremu. Musiałam się przypatrzyć, czy on w ogóle tam jest, więc zdecydowanie jakby ilość jego jest o wiele mniejsza i widać też, że jest bardzo mocno barwiony tak sztucznie. No tutaj też jest trochę sztucznie, ale zdecydowanie więcej kremu. Więc sprawdźmy sobie wersję oryginalną. Chyba jakbym nie widziała koloru, to nie byłabym w stanie stwierdzić, że to jest pistacja. Bardziej czuję tu migdał, ale że pistacja to chyba bym nie powiedziała, więc to mnie trochę zawiodło. Ale zobaczmy tego, bo on jest niepozorny, a może być dobry.
Co to?
It is awful.
To smakuje jak agrest. Może to nie jest pistacja. Jest taki kwaśny, jakby to był jakiś owoc. Może dlatego mi smakowało owocem, bo to jest karmelizowane jabłko. Karmelizowane jabłko, no dobra, no teraz to ma sens i to nadzienie rzeczywiście jest takie jasne. Okej, I see that. Trudno jest porównać pistację do karmelizowanego jabłka. A szczerze, fajne. W sensie podoba mi się to. Ten smak od razu wyczułam, że to jest jakieś takie owocowe, no ale skojarzyło mi się z agrestem, no bo wiecie, zielony i tak dalej. Nie wiem, które by wygrało, więc może porównajmy sobie czekoladowe, już wiecie, tak ostatecznie. Tutaj mamy oryginalne, tutaj mamy francuskie i tutaj na przykład kolor czekolady mi się podoba bardziej, bo jest ciemniejszy, więc tutaj bym obstawiała bardziej to francuskie, ale zobaczmy sobie teraz smak. Mocno czekoladowe, taka ciemna czekolada. I teraz to. Też ciemna czekolada, tak bardzo mocno wyczuwalna. I akurat przy tych nie widzę różnicy. W sensie nie umiałabym powiedzieć, który mi smakuje bardziej. Wydaje mi się, że oba są mniej więcej takie same. Wyglądają bardzo podobnie. Mają tą samą cenę. Tak naprawdę tu zależy od tego, które smaki Wam się podobają bardziej, bo w tych francuskich są trochę inne, bo na przykład jest właśnie creme brulee, karmelizowane jabłka, pralinowo-orzechowy, solony karmel maślany, waniliowy i czekoladowy. Więc tutaj są takie może ciekawsze trochę smaki niż te, natomiast jakościowo wydaje mi się, że one są do siebie bardzo, bardzo podobne. Mocno słodkie, żeby nie było, ale zdecydowanie dałabym im takie 4 na 5, bo mogłyby być te smaki jeszcze trochę bardziej intensywne, właśnie szczególnie przy pistacji albo przy wanilii, bo wanilia była taka okej, ale nie było tam czuć tego takiego mocno waniliowego smaku, więc to jest dla mnie takie 4 na 5. Dobre, dupy nie urywa. Kolejną rzeczą, której przyznam, że nie widziałam jeszcze nigdy wcześniej na oczy i nawet o niej nie słyszałam, jest coś z Żabki i są to lody rurka z firmy Nordis Lody. Nigdy nie widziałam tej firmy, nigdy nie widziałam tych lodów i gdyby nie wy, to bym nawet nie spróbowała, bo w ogóle tego nie zauważyłam w całym moim życiu. Ja ogólnie kocham rurki, takie wiecie, rurki z kremem i jeżeli to będzie taka wersja właśnie tylko gigantyczna tych rurek z kremem na zimno, to bardzo możliwe, że to będzie coś, co pokocham. W każdym razie kosztuje to 3,50, więc niecałe 4 zł za takiego całkiem sporego loda, 100 ml. No naprawdę, ani razu go nie widziałam w Żabce. <gasps> Ej, to naprawdę wygląda jak ta gigantyczna, tak jak dokładnie jak te rurki, takie z kremem, tylko gigantyczna. Serio, czuję się jak w jakimś filmie, jakby ktoś mi dał taki props z filmu. Jakbym była mrówką i by mi dali taką zwykłą rurkę z kremem, tylko większą. W każdym razie, smak waniliowy chyba, czy śmietankowy? Śmietankowy. To może być jak taka po prostu kanapka lodowa, których ja akurat nie lubię. No dobra, zobaczmy.
Wypełnione po brzegi. Okej. Ja nie lubię gryźć lodów, ale kocham rurki. Ej, to chyba jest pyszne. Sama z siebie bym naprawdę tego nigdy nie kupiła. A serio to smakuje jak te pyszne rurki, tylko właśnie z lodami śmietankowymi. Jest to zaskakująco proste i zaskakująco dobre. Totalnie bym zjadła tego loda na raz. Wow. Ej. O kurde. <laughs> I mega łatwo się go je. Ej, pycha to jest. Dziękuję wam. Moje nowe odkrycie razem z batonem. Szczerze, 3,50, czyli tani, łatwo się go je, dostępny wszędzie i pyszny. Chyba bym mu dała 5 na 5 też, bo nie mam do czego się przyczepić i jest naprawdę zaskakujący. Moje nowe odkrycie, więc dziękuję pięknie, dziękuję, dziękuję. Zastanawiam się, czy nie zrobić też kiedyś odcinka z waszymi znienawidzonymi produktami z marketów, takich, które próbowaliście raz i nie tkniecie, bo ciekawe, czy bym miała może inny gust i miała takie, o, ale to jest pyszne, śmierdzące coś tam. Więc dawajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć ten odcinek i ja wam dziękuję bardzo za wszystkie wasze tutaj zgłoszenia i polecajki. I pamiętajcie, że na tym kanale się widzimy w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!